March winds and April showers make way for fairy flowers.
Siemaneczko, tutaj Dragon i witam Was w kolejnym poradniku na moim kanale. A dzisiaj zaprezentuję Wam, jak zainstalować modyfikację na nową wersję Minecrafta 1.6.2. Jak wiecie, od nowej wersji Minecrafta 1.6 wszystko się tak głupio pozmieniało, jak dla mnie przynajmniej fajnie. Wchodzimy w start, wpisujemy procent app data procent roaming, następnie kropka Minecraft. Jak wiecie, był bin, wchodziło się w bin, albo tworzyło się tu folder mods, teraz się nic takiego nie tworzy. A mamy nowy folder version, wchodzimy w ten nowy folder version i tutaj mamy folder 1.6.2. Kopiujemy go i wklejamy. Teraz zmieniamy nazwę, na jaką chcemy. O jest. W moim przypadku to będzie 1.6.2 myślnik MD. MD, czyli modyfikacja. Teraz wchodzimy tutaj i tak samo zmieniamy nazwę tych plików. Nazwę jest 1.6.2 myślnik MD. I tak samo z tym plikiem myślnik MD. Teraz, gdy coś takiego zrobiliśmy, ten plik otwieram za pomocą notatnika lub innego programu. Ja posłużę się Notepadem++. I w tym miejscu, gdzie pisze 1.6.2, wpisujemy nazwę swojego folderu i tych innych plików, jak nazwaliśmy. W moim przypadku myślnik MD. Zapisujemy. I teraz ten plik otwieramy za pomocą WinRARa Archive. To możemy sobie włączyć. Usuwamy folder metainf, to jest podstawa, jak wiecie. I teraz możemy sobie przerzucić naszego modloadera. Wszystkie pliki. Zaznaczamy je za pomocą Ctrl A, skrót. Jeśli chcemy mieć Optifine'a, to tak samo odpalamy WinRARa. Załóżmy, że to jest Optifine. Ctrl A i wszystkie pliki z Optifine'a przerzucamy. Jednak ja nie będę instalował Optifine'a. I teraz, gdy coś takiego zrobiliśmy, zamykamy, odpalamy Minecrafta.
Mi się dodatkowo odpala konsola CMD, ponieważ na Minecrafta przeznaczam więcej RAMu. Jak chcecie taki poradnik, bo normalnie jest 1 GB RAM, a możecie przeznaczyć 2 GB RAMu, połowę swojej karty. Jak na przykład ktoś ma 8, to może 4, a ktoś ma 16, to nawet 8, a wykorzystuje mu tylko jeden. Może to naprawdę nieźle podnieść FPS-y, a szczególnie to się przydaje dla nagrywających. No i jak zauważyliście, tutaj gdzie jest wersją, pojawiło się 1.6.2 myślnik MD. Możemy wejść w edytuj profil, tutaj sobie wybrać nazwę profilu, a tutaj mamy wersję. Możemy sobie wybrać starą, znaczy wersję naszą zwykłą Minecrafta. Możemy 1.6, 5 i tak w dół. A możemy na przykład stworzyć sobie więcej takich folderów, na przykład 1.6.2 kreska OF, czyli Optifine, że sam Optifine mamy. I możemy mieć tak dużo właśnie Minecrafta, nie trzeba go zmieniać za każdym razem, że jak jest .minecraft, wyrzucamy na folder, bierzemy i wrzucamy. Tylko tak właśnie fajnie to teraz zrobili. A więc mamy ten nowy profil. Wchodzimy w Minecrafta. Teraz możemy wszystko zamknąć. I wchodzimy z powrotem w .minecraft. Ja przez przypadek włączyłem ten folder. Versions i teraz, jak mogliście zauważyć, utworzył się nowy folder mods. I właśnie do tego folderu przerzucamy modyfikację. Ja gdzieś tą modyfikację zgubiłem. Dobra, mniejsza z tym, bo wcześniej nagrywałem odcinek, tylko nie wyszedł. Po coś mi się dźwięk nie nagrał i postanowiłem nagrać jeszcze raz. I usunąłem właśnie ten folder 1.6.2 gdzieś do kosza i teraz nie wiadomo, w którym to jest w ogóle. No i załóżmy, że to jest nasz mod loader, znaczy tu ma być mod, nie mod loader, więc tutaj wrzucamy swojego moda. No i to jest już cała bajka tego. Odpalamy Minecrafta i się cieszymy naszymi modyfikacjami. A więc jeśli odcinek się spodobał, nie zapomnij kliknąć łapki w górę, pozostawić miły komentarz, no i oczywiście jeśli podobają się moje materiały, zasubskrybować mój kanał. A więc dzięki, cześć i na razie.
We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my chérie. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my chérie. I will You higher. I will take you higher. I will take you higher. You're my love, you're my chérie.